W tym odcinku dowiecie się m.in. jaki jest najwyższy posąg na świecie, gdzie odbywają się mistrzostwa świata w surfingu psów oraz czym jest przerażający zespół roszpunki. Zaczynamy. Numer 10. Wielbłądzi botoks. Czy wiedzieliście, że istnieją konkursy piękności dla wielbłądów? Co roku w Arabii Saudyjskiej na przedmieścia Rijadu zjeżdżają się hodowcy tych garbatych zwierząt, żeby rywalizować o nagrody, a te mogą wynosić nawet kilkadziesiąt milionów dolarów. Zwycięskie wielbłądy często są sprzedawane również za milionowe kwoty. Wielbłądy spacerują wybiegiem przed jurorami, którzy przyznają im punkty w oparciu o kształt ich głów, szyj czy garbów. Okej, ale są przecież podobne konkursy dla koni czy psów. Co więc w tym dziwnego? W 2018 sędziowie odkryli, że kilkadziesiąt wielbłądów dostało zastrzyki z botoksu, które miały je upiększyć. Po tym incydencie użycie tej substancji zostało zabronione, a poddane zabiegom zwierzęta zostały zdyskwalifikowane. Numer 9. Obrotowy statek. RP Flip był jedynym statkiem, który mógł pływać zarówno poziomo, jak i pionowo. Na pierwszy rzut oka wygląda, jakby tonął, bo w pozycji pionowej tylko jego dziób wystaje ponad poziom wody. Flip to nie tylko statek, ale także platforma badawcza. Pomysł stworzenia takiej uniwersalnej jednostki wziął się z potrzeby badania fal dźwiękowych pod wodą. Tradycyjny statek unoszący się na oceanie wciąż jest w ruchu, co zaburza warunki pomiarów. Flip został zwodowany w 1962 roku i aż do 2017 służył naukowcom. Ostatecznie został zezłomowany w zeszłym roku. Miał 108 metrów długości, z czego 90 stanowiła część, która mogła się zanurzyć pionowo. Proces obrotu trwał około 30 minut i polegał na stopniowym zalewaniu wodą zbiorników balastowych rozmieszczonych w części rufowej. Na górze pozostawały pomieszczenia laboratoryjne, sale wspólne, łazienki czy generatory prądu. Wnętrze statku wyglądało osobliwie, ponieważ było przystosowane zarówno do pozycji pionowej, jak i poziomej, stąd na przykład dziwaczne pionowe umywalki. Numer 8. Statua Jedności. Czy wiecie, jaki jest najwyższy posąg na świecie? To wcale nie Statua Wolności, ani Chrystus z Rio. Najwyższy posąg świata znajduje się w Indiach. To mierząca 182 metry Statua Jedności, przedstawiająca działacza niepodległościowego Vallabhbhaia Patela, który był pierwszym wicepremierem niepodległych Indii. Wraz z podstawą posąg mierzy imponujące 240 metrów, to o 3 więcej niż Pałac Kultury. Sama wysokość rzeźby, 182 metry, nie została wybrana przypadkowo. Odpowiada liczbie miejsc w Zgromadzeniu Ustawodawczym stanu Gujarat, gdzie znajduje się statua. Jej budowę rozpoczęto w 2013, ukończono ją po 5 latach i odsłonięto w 2018, w dniu, na który przypadałyby 143 urodziny Patela. Koszt jej konstrukcji wyniósł ponad 420 miliony dolarów.
Numer 7. Pasta do zębów z cukru. Kanony piękna zmieniały się na przestrzeni stuleci. Dziś synonimem zdrowego, pięknego uśmiechu są białe zęby. Nieco inaczej było w XVI wieku, za czasów panowania królowej Elżbiety I. Wówczas na salonach brylowały zęby czarne i zepsute. Nie zmieniła się natomiast przyczyna ich kiepskiego stanu. Odpowiedzialny za rozkład uzębienia, tak jak i obecnie, tak i wówczas, był cukier. Tyle, że w latach Elżbiety I społeczny status cukru był zupełnie inny niż obecnie. Jego obróbka wymagała sporo zachodu, a importowano go z dalekich Karaibów. Dziś może nam się wydawać to nieprawdopodobne, ale w owych czasach większości ludzi nie było stać na słodycze. Ponoć także i biedniejsi chcieli dotrzymywać kroku trendom i swoje zdrowe zęby specjalnie czernili sadzą. Królowa nie tylko jadła słodycze, cukier stosowała także do mycia zębów. Dziś wiemy, że nie mogło to pomagać. Istnieje kilka relacji ambasadorów, którzy opisywali wygląd uzębienia królowej, gdy ta była już po 50. Gość z Francji wspominał swoje spotkanie z królową, zaznaczając, że cytat, jej zęby były bardzo żółte i nierówne, a po lewej stronie było ich więcej i tak wielu brakowało, więc nie dało się zrozumieć mowy królowej, gdy ta mówiła szybko. I tu koniec cytatu. Niektórzy zwracają jednak uwagę, że te relacje mogły być nieco podkoloryzowane, a stan uzębienia Elżbiety wcale nie musiał być aż tak szokujący. Numer 6. Mistrzostwa świata w surfingu psów. Na kalifornijskich plażach na deskach surfingowych zobaczymy nie tylko ludzi, ale także czworonogi. W północnej Kalifornii od 2016 odbywa się event będący Mistrzostwami Świata w surfingu z psami. W pierwszej edycji wydarzenia brała udział zaledwie piątka zwierzaków w dwóch kategoriach wagowych. Zwyciężczynią była przedstawicielka rasy Kelpie, która w ostatecznym rozrachunku pokonała buldożkę. Wśród kategorii zawodów znajdziemy m.in. tandem człowiek-pies oraz tandem dwa psy. Impreza, jak na Kalifornię przystało, jest relaksującym wydarzeniem, a zebrane środki organizatorzy przekazują na cele charytatywne związane z ochroną zwierząt i środowiska. Mimo że sport wydaje się nieco ekstrawagancki, to wcale nie jest nowym tworem. Pierwsze próby surfowania z psem udokumentowano na Hawajach i w Kalifornii już 100 lat temu. Pamiętajcie, że nauka takiej sztuki wymaga odpowiedniego przygotowania, inaczej może okazać się niebezpieczna. Numer 5. Fińska wyprawka. Czy wiecie, dlaczego wiele fińskich noworodków śpi w kartonie? W Finlandii, niezależnie od stopnia zamożności rodziców, każda przyszła mama dostaje od rządu specjalną wyprawkę. Poza artykułami pierwszej potrzeby znajduje się tam karton z niewielkim materacykiem. Tradycja ta ma już ponad 80 lat, a wszystko zaczęło się w 1938 roku. Wtedy to wyprawki były dostępne tylko dla najbiedniejszych. Administracja kraju postanowiła o wprowadzeniu tego rozwiązania, gdyż w latach 30.
Finlandia była biednym krajem, a śmiertelność noworodków była wysoka. Wynosiła aż 65 na 1000 urodzeń. Dla porównania, dziś ta wartość wynosi zaledwie 1,3. Po kilkunastu latach programem objęto wszystkie oczekujące matki, niezależnie od ich sytuacji finansowej, a śmiertelność spadała. Tradycja jest kontynuowana po dziś dzień i trzeba przyznać, że wyprawka jest naprawdę imponująca. Obecnie znajdziemy w niej aż 39 przedmiotów, w tym śpiochy, spodnie, ubranka wyjściowe, czapkę, kołderkę, obowiązkowy karton z materacem, poszewki, śliniaczki, a także coś dla opiekunów. Ale rodzice mogą zamiast tego zgłosić się po ekwiwalent pieniężny 170 euro. Wydaje się, że cała ta wyprawka jest jednak zdecydowanie bardziej atrakcyjna. Numer 4. Monopolowy. W styczniu tego roku świat obiegła nietuzinkowa wiadomość. Media informowały, że Arabia Saudyjska ma w planach otwarcie, bądź też otworzyła pierwszy sklep z alkoholem. Miałby on znajdować się w stolicy kraju, Rijadzie, i sprzedawać procentowe napoje niemuzułmańskim obcokrajowcom mieszkającym w państwie. Rządowe źródła nie potwierdziły jednak tej informacji, a wycieki do mediów pochodziły od dyplomatów mieszkających w Arabii. I tutaj warto przypomnieć, że alkohol jest w Arabii Saudyjskiej zakazany, ale nie wynika to bezpośrednio z nakazów religijnych. Otóż w 1951 19-letni potomek króla spił się na imprezie organizowanej przez brytyjskiego wicekonsula. Gdy Brytyjczyk odmówił młodemu księciu kolejnego drinka, ten wyszedł z imprezy, by wrócić po chwili z pistoletem i zastrzelił brytyjskiego dyplomatę. Rok później w królestwie alkohol był już zakazany. CNBC powołuje się na swoje źródło, anonimowego dyplomaty, który ponoć był już w legendarnym sklepie, a ten opisuje go jako wyjątkowo dobrze zaopatrzony. Sklep ten także obwarowany jest ograniczeniami. Mogą w nim robić zakupy tylko dyplomaci. Powyżej 21 roku życia zakazane jest tam używanie komórek, a na każdą osobę przypada miesięczna reglamentacja. Numer 3. Legenda o leśnych ludziach. Czy wiecie, że w języku malajskim słowo orangutan oznacza leśny człowiek? Określenie to nie jest na wyrost, gdyż jak podaje WWF, dzielimy z nimi ponad 96% genów. Orangutany to największe ssaki nadrzewne, są też najmniej agresywnymi małpami. Tak więc gdy jesteśmy w lasach Indonezji, możemy nawet nie zauważyć, że gdzieś nad nami są te wysoce inteligentne zwierzęta. Wiąże się z nimi ciekawa legenda. Według tradycyjnych indonezyjskich przekazów orangutany potrafią porozumiewać się w ludzkiej mowie, ale wolą tego nie robić, gdyż w przeciwnym wypadku ludzie szybko by to wykorzystali i kazali im chodzić do pracy. Na koniec warto jeszcze wspomnieć, że niemowlęce orangutany nigdy nie opuszczają matki, która karmi je piersią aż do osiągnięcia przez nie wieku 6-7 lat. Tak długie karmienie dziecka piersią jest światowym rekordem. Numer 2. Pauza millenialsów.
Czy wiecie, jak rozpoznać milenialsów w mediach społecznościowych? Tak zwana pauza milenialsa oznacza krótką chwilę ciszy na początku wideo wrzucanego do sieci przez przedstawicieli tego pokolenia. Po raz pierwszy określenia tego użyła pewna użytkowniczka TikToka w listopadzie 2021, wskazując, że robi tak m.in. Taylor Swift i przyznam szczerze, też mi się to zdarza. Pauza milenialsa jest przykładem różnicy pokoleniowej w cyfrowym świecie. Milenialsi i przedstawiciele starszych pokoleń chcą się upewnić, że ich smartfon już nagrywa. Może to być przyzwyczajenie, które zostało po starszych telefonach. Młodsi nigdy nie zaznali tego problemu i od razu zaczynają mówić do kamery. Zjawisko to doczekało się nawet własnej strony na Wikipedii. Dajcie znać w komentarzach, czy zauważyliście to u siebie. Numer 1. Schorzenie z koszmaru. Zespół roszpunki to rzadka przypadłość objawiająca się niedrożnością jelit, do której może doprowadzić zjadanie własnych włosów. Zaburzenie to określa się mianem trichofagii. Osoby nią dotknięte najczęściej skubią własne, długie, niewyrwane jeszcze włosy, po czym odgryzione fragmenty przeżuwają i połykają. Ludzki organizm nie trawi włosów, dlatego z biegiem czasu zbijają się one w kulki i tworzą tak zwane bezoary. Najczęściej osoby z zespołem roszpunki trafiają już w kiepskim stanie na stół operacyjny, ponieważ niedrożność może prowadzić do wielu poważnych objawów, a samych bezoarów nie da się usunąć inaczej niż chirurgicznie. Samo kompulsywne zjadanie włosów często ma podłoże psychologiczne. Tak było w przypadku nastolatki z Anglii, która była nękana w szkole, a rodzice nie zauważyli groźnego nawyku i tak w 2017 15-latka trafiła do szpitala, a lekarze wyciągnęli z jej żołądka kłąb włosów wielkości piłki do rugby, ważący ponad 3 kg. W Wietnamie w sierpniu tego roku ośmiolatka trafiła do szpitala po tym, jak przez 3 dni wymiotowała, cierpiała na gorączkę i miała trudności z oddychaniem. Obie dziewczynki udało się uratować, ale zdarzały się też przypadki śmiertelne. W 2017 w wyniku komplikacji zmarła 17-latka. I to już wszystko na dziś. Dajcie znać w komentarzach, jaką zaskakującą ciekawostkę usłyszeliście ostatnio. Kto wie, może pojawi się ona w kolejnym odcinku z tej serii. Nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę, żeby nie przegapić kolejnych materiałów i widzimy się wkrótce. Piona!